Świętowanie po Chojnicku i spadek dwóch kolejnych ekip. W eWinner drugiej lidze zapadły już prawie wszystkie najważniejsze rozstrzygnięcia, dlatego też warto szczegółowo przyjrzeć się wydarzeniom z 32. serii gier. Tak wygląda zestaw par 32. kolejki eWinner drugiej ligi. W niej na pierwszy plan wysuwa się starcie Stali Rzeszów z Motorem Lublin, ale ciekawie miało być także choćby w Suwałkach czy w Elblągu. Przegląd wydarzeń zaczynamy od mocnego uderzenia. Jako pierwsi w 32. kolejce na murawie pojawili się zawodnicy pewnej awansu i mistrzostwa eWinner drugiej ligi, Stali Rzeszów oraz Motoru Lublin. Pierwsze fragmenty przebiegały dosyć spokojnie. Tuż przed upływem pół godziny nadarzyła się okazja na kontrę dla Stali. Dobrze z piłką zabrał się Małecki, pojedynek 1 na 1 z Madejskim i świetnie spisał się bramkarz Motoru, ratując swoją drużynę przed utratą gola. Odpowiedź Motoru w 36. minucie. Miejsce do oddania strzału znalazł Firlej, ale nie dał się zaskoczyć Kaczorowski. Chwilę później znów w ofensywie goście. Na sytuacyjny strzał decyduje się Maciej Firlej i robi to doskonale. Współkról strzelców niedawno zakończonych rozgrywek Fortuna Pucharu Polski ładnym uderzeniem wpisuje się na listę strzelców. Rzeszowianie odpowiedzieć chcą jeszcze przed zmianą stron. W doliczonym czasie piłka w polu karnym dociera do Krzysztofa Danielewicza, a ten wyrównuje stan rywalizacji. Doskonałe przyjęcie i błyskawiczne uderzenie pomocnika stalowców, dzięki czemu do przerwy było 1-1. W drugiej połowie obie ekipy chciały walczyć o 3 punkty. W zespole gospodarzy niecelnie uderzał Marczuk. Z kolei po stronie Motoru groźny strzał z rzutu wolnego oddał Swędrowski, ale dobrą paradą popisał się Kaczorowski. Gospodarze do końca szukali swojej szansy, jednak i ta próba Głowackiego została obroniona przez Madejskiego. Stal tym razem musi obejść się smakiem, a Motor po tym remisie stracił szansę na bezpośredni awans i już na pewno musi szykować się na barażową batalię. Z Rzeszowa przenosimy się do Kalisza. Tutaj wciąż niepewny utrzymania KKS, z którym po ostatniej kolejce rozstał się trener Bogdan Zając, podejmował Garbarnię Kraków. W 12. minucie pierwszy atak w wykonaniu gości, przed szansą stanął Kacper Duda i młody zawodnik szybko otworzył wynik. KKS ma problemy i musi odrabiać straty. Mimo to jeszcze przed upływem kwadransa mogło być 2-0 dla Garbarni, ale niezłej sytuacji nie zdołał wykorzystać Felix. W kolejnych fragmentach do ataku w końcu przystąpili gospodarze. W 23. minucie z tym strzałem Stolca bez problemów poradził sobie Frontczak, natomiast przy tej próbie Gordillo kapitalną paradą popisał się golkiper brązowych. Fenomenalna interwencja, kolejne próby KKS-u już w drugiej połowie. W tym przypadku po raz kolejny strzelał Gordillo, ale tym razem obok bramki.
Przed upływem godziny ponownie w natarciu Kaliszanie i wreszcie dopięli swego. Świetną asystę zanotował Gordillo, a na listę strzelców wpisał się Piotr Giel. KKS-iacy nie zamierzają się zatrzymywać i idą za ciosem. Kilka chwil po golu w polu karnym zostaje sfaulowany jego strzelec Piotr Giel i będzie kolejna okazja. Do wykonania jedenastki zabrał się Nestor Gordillo i niezwykle aktywny tego dnia Hiszpan strzela gola, choć blisko skutecznej interwencji był Frontczak. Teraz to Garbarnia musiała odrabiać straty, ale robiła to niezbyt udanie. Zwłaszcza po tym, gdy w 86 minucie po tym zagraniu ręką czerwoną kartkę obejrzał Mateusz Kardas. KKS mógł jeszcze przypieczętować triumf w doliczonym czasie, ale znów na drodze do celu stanął Frontczak. Mimo to Kaliszanie wygrywają i w końcu mają powody do radości, gdyż zapewnili sobie utrzymanie w eWinner drugiej lidze. Teraz czas na rywalizację dwóch drużyn ze strefy barażowej. Piąte w stawce Wigry Suwałki gościły szóste rezerwy Lecha Poznań. Już po upływie kilkudziesięciu sekund pierwszą okazję mieli goście, ale mocny strzał Palacza minął bramkę. W szóstej minucie pierwszą szansę mieli gospodarze, jednak Żebrakowski ostatecznie został zablokowany. Wigry ponowiły akcję w 22 minucie. Dobry strzał oddaje Mularczyk i tym razem na drodze do szczęścia stanęła poprzeczka. Zabrakło naprawdę niewiele, a jeszcze w pierwszej połowie spróbował również Kolejorz. Zza pola karnego uderzył Czekał, ale piłka po raz kolejny nie trafiła w światło bramki. W drugiej połowie w dalszym ciągu obie ekipy były nastawione ofensywnie. W 53 minucie blisko celu był Żebrakowski, jednak tym razem futbolówka trafiła tylko w słupek. 180 sekund później groźnie zrobiło się po drugiej stronie, po tym jak Zocha sprawdził Kriwiec. Czas na końcowe fragmenty tej rywalizacji. W 87 minucie okazja dla Lechitów, gdy po centrze z rzutu wolnego główkował Laskowski i dobrą paradą znów popisał się Zoch. Kilkadziesiąt sekund później ruszają Wigry. Świetna kombinacja Mateusza Lewandowskiego z Kacprem Michalskim, którą zakończył pierwszy z wymienionej dwójki i Suwalczanie wreszcie znaleźli drogę do siatki. W doliczonym czasie jeszcze jedna kontra gospodarzy. Strzał Iwao został zablokowany, ale odbitą piłkę zgarnął Mariusz Rybicki, który ustalił wynik na 2-0. Podopieczni Grzegorza Mokrego wygrali 2-0 i już mogą myśleć o zbliżających się barażach. Równolegle z meczami w Kaliszu oraz Suwałkach zaczęło się także spotkanie w Puławach, gdzie nie najlepiej spisująca się ostatnio Wisła grała z wciąż walczącym o utrzymanie Hutnikiem Kraków. Pierwsza warta odnotowania sytuacja w tym meczu w 19 minucie. Po sprytnym zagraniu od Putona strzela Bartosiak i słupek ratuje w tej sytuacji Hutnik. Goście w trzeciej minucie mają rzut rożny. Po centrze z rzutu rożnego zamieszanie i futbolówka przekracza linię bramkową. Gola na swoje konto zapisuje Krzysztof Świątek i gospodarze znajdują się w trudnym położeniu.
Puławianie z ofensywą ruszają jeszcze w pierwszej połowie. W 38 minucie potężnie z rzutu wolnego strzela Bartosiak i tym razem na drodze do celu stanęła poprzeczka. Brakowało szczęścia Wiśle, ale zła karta odwróciła się jeszcze w pierwszej połowie. W tej sytuacji futbolówka nieco przypadkowo dociera do Adriana Paluchowskiego, a ten efektowną przewrotką wyrównuje stan rywalizacji. Gospodarze błyskawicznie chcą iść za ciosem. W doliczonym czasie niespodziewanie dochodzi do przewinienia na Banachu, które miało miejsce w obrębie pola karnego i będzie rzut karny. Jedenastkę na gola zdołał zamienić Bartłomiej Bartosiak i do przerwy było 2-1. W drugiej części sporo działo się pod obiema bramkami, a na kolejnego gola czekaliśmy do 73 minuty. Wówczas ładna dwójkowa akcja Carlosa Daniela z Dominikiem Banachem, którą skutecznie wykończył Portugalczyk. Hutnik coraz bliżej porażki, a Wisła nie zwalnia tempa. W 85 minucie przed świetną szansą staje Drozdowicz. Dobrze broni Frasik, ale wobec dobitki Carlosa Daniela jest bezradny. Dublet tego zawodnika, a Hutnik jest już na deskach, z których nie ma szans się podnieść. Goście w doliczonym czasie jeszcze mieli szansę, by zmniejszyć rozmiary porażki, ale to już nie miało wpływu na ich porażkę i na to, że Hutnik mimo ambitnej walki żegna się z eWinner drugą ligą. Wędrujemy do Pruszkowa na starcie Znicza z rezerwami Śląska Wrocław. W poprzedniej kolejce goście odnieśli długo wyczekiwane zwycięstwo i w sobotnie popołudnie chcieli pójść za ciosem, aby jeszcze bardziej oddalić się od strefy spadkowej. Pierwsi w tym meczu dwukrotnie spróbowali przyjezdni. Najpierw obok bramki uderzył Bukowski, a następnie czujność Misztala sprawdził Samiec Talar. Znicz także odpowiedział dwoma wartymi odnotowania strzałami. Pierwszy minimalnie obok słupka uderzył Czarnowski, a następnie mocną próbę możdżenia zdołał sparować Mielcarz. W pierwszej części jeszcze jedną dogodną okazję mieli wrocławianie, ale w tym przypadku ponad bramką strzelał Samiec Talar. Do przerwy bez goli, a druga odsłona rozpoczyna się od ataku rezerw Śląska, po którym w szesnastce sfaulowany został Bergier. Jedenastkę wykonuje sam poszkodowany i przyjezdni wychodzą na prowadzenie. Dla Bergiera to 12. trafienie w tym sezonie. Znicz podrażniony takim obrotem spraw dąży do odpowiedzi. Aktywny był Shuma Nagamatsu, pierwszą próbę Japończyka świetnie zatrzymał Mielcarz, z kolei druga okazała się niecelna. W 89 minucie kontra rezerw Śląska, po której kropkę nad i mógł postawić Idzik, ale nie zdołał on pokonać Misztala. Wrocławianie w kluczowym momencie odnoszą drugie kolejne zwycięstwo, dzięki czemu pozostaną w eWinner drugiej lidze na kolejny sezon. Jesteśmy już na terenie wicelidera z Chojnic. Chojniczanka, która w poprzedniej kolejce poniosła pierwszą w 2022 roku porażkę, szybkiego powrotu na zwycięski szlak szukała w pojedynku z wciąż mającą nadzieję na utrzymanie Pogonią Grodzisk Mazowiecki. Już w szóstej minucie po raz pierwszy do wysiłku między słupkami zmuszony został Haluch, gdyż świetnie wyciągnął się on w bramce po strzale głową Skrzypczaka.
Również w pierwszym kwadransie niebezpiecznie było pod bramką gospodarzy, gdy niewiele po strzale z rzutu wolnego pomylił się Kołaczek. W kolejnych minutach zarysowała się przewaga drużyny z Grodu Tura. Tutaj widzimy potężny strzał Czajkowskiego, z którym poradził sobie Haluch, a to już z kolei próba Van Hufela, po której gości uratował słupek. W drugiej połowie trzeba było długo czekać na konkrety. To już 85. minuta. Piłka w polu karnym dotarła do Wolsztyńskiego, a po jego strzale i odbiciu od Michała Gładysza wpadła do siatki. Samobójcze trafienie Pogoni i gospodarze są bardzo blisko wygranej. Beniaminek nie złożył broni. W 89. minucie w pole karne zagrywa Sławek, zamyka tę akcję Lisowski, ale świetnie w bramce spisał się Broda. W doliczonym czasie po drugiej żółtej kartce boisko opuścić musiał Zembrowski, a wynik nie uległ już zmianie. Uprzedzając nieco fakty, Chojniczanka po tej kolejce mogła cieszyć się z awansu do Fortuna pierwszej ligi. Z kolei Pogoń w odmiennych nastrojach, gdyż ta porażka oznacza jej spadek do trzeciej ligi po rocznym pobycie w eWinner drugiej lidze. Sobotnie zmagania zamknęliśmy w Elblągu. Na mecz z Olimpią przyjechał Ruch Chorzów, który w trzech poprzednich kolejkach zdobył tylko punkt. Nie zdołał w nich strzelić ani jednego gola. Spotkanie z Animuszem zaczęli gospodarze. W 7. minucie potężnie, ale niecelnie uderzył Krawczun. Pierwsza szansa chorzowian 10 minut później. W tym strzale Sikory, podobnie jak u Krawczuna, nie zabrakło siły, tylko precyzji. Kilkadziesiąt sekund później mogło być 1-0 dla Olimpii, jednak dogodną szansę zmarnował João Guilherme. W pierwszej odsłonie jeszcze raz bramce związkowców zagrozili niebiescy. Dobrą pozycję wypracował sobie Stępień, ale i w tym przypadku zabrakło lepiej skalibrowanego celownika. Drugą połowę od mocnego uderzenia mogli zacząć chorzowianie. W ofensywie odnalazł się Kasolik, dobry strzał i słupek stanął na drodze do celu. W poszukiwaniu trzech punktów nie ustawała także Olimpia. Sprawdzany w bramce był Bielecki, w tym przypadku po strzale Sienkiewicza, a w 90. minucie świetnie spisał się po główce Guilherme. Spotkanie w Elblągu kończy się bezbramkowym remisem. Ruch nie potrafi wygrać w czwartym kolejnym meczu i w czwartym nie zdobywa bramki, tracąc tym samym szansę na bezpośredni awans i przy cichej czas na oczekiwanie na starcie barażowe. Jedyny niedzielny mecz odbył się w Stężycy. Chcąca wskoczyć do strefy barażowej Radunia kompletu punktów szukała w starciu z Pogonią Siedlce. W pierwszych fragmentach tego meczu groźniejsi byli Siedlczanie. W 13. minucie po dalekim rzucie piłki z autu i błędzie defensywy gospodarzy szansę miał Wichtowski, ale nie zdołał jej wykorzystać. Kolejna okazja była również po stałym fragmencie, gdy strzelał Górski, jednak zablokował go jeden z kolegów z drużyny. Pogoniści dopięli swego w 27. minucie. Kapitalny strzał z dalszej odległości oddał Mateusz Piotrowski, czym zaskoczył Kacpra Tułowieckiego. Radunia obudziła się po upływie ponad dwóch kwadransów. Najpierw strzał Nowickiego obronił Misztal, ale świetna akcja z 35. minuty została zakończona golem, gdy Janusz Surdykowski wykorzystał podanie Michała Millera.
Przed przerwą gospodarze mieli jeszcze jedną okazję, ale uderzenie strzelca pierwszego gola obronił Misztal. Na początku drugiej części znów groźniejsza była Pogoń. Najpierw Tułowieckiego sprawdził Górski, a następnie w niezłej sytuacji ponad bramką uderzył Marcinho. Radunia zaatakowała w 73 minucie. Wówczas Damian Szuprytowski błyskotliwie dograł do Dawida Retlewskiego, a ten wyprowadził swoją drużynę na prowadzenie. Siedlczanie mogli bardzo szybko wyrównać, jednak strzał Przybeckiego zatrzymał Tułowiecki. W końcówce obie ekipy miały kolejne niezłe sytuacje. Tutaj widzimy interwencję Misztala po strzale Baszłaja, a chwilę później niewiele obok słupka uderzał szukający swojego trafienia Górski. Ostatecznie Pogoń dobić mógł jeszcze Retlewski, ale wynik nie uległ już zmianie i Radunia wygrała 2-1, przybliżając się tym samym do udziału w barażach. Oto komplet wyników minionej kolejki. W niej w hicie 32. serii gier w Rzeszowie padł remis. Z 3 punktów i awansu cieszono się w Chojnicach, a komplet oczek dopisały także m.in. Wigry, Wisła, Radunia czy Rezerwy Śląska. W tabeli zapadły już prawie wszystkie rozstrzygnięcia. Po tej kolejce pewna awansu obok Stali Rzeszów jest Chojniczanka. W barażach zagrają Ruch, Motor oraz Wigry. Do obsadzenia została jeszcze szósta lokata, na którą ponownie wskoczyła Radunia Stężyca. W dole tabeli poznaliśmy komplet spadkowiczów. Do zdegradowanego GKS-u Bełchatów i najsłabszego w stawce Sokoła Ostróda po tej kolejce dołączyły drużyny Pogoni Grodzisk Mazowiecki oraz Hutnika Kraków. Oddech złapano natomiast w Puławach, we Wrocławiu oraz w Kaliszu, gdyż ekipy z tych miast pozostaną w eWinner drugiej lidze. W klasyfikacji strzelców tym razem bez przetasowań. Na czele wciąż o 3 trafienia przed Maciejem Górskim jest Michał Fidziukiewicz. Do znajdującego się na trzecim miejscu Artura Pląskowskiego dołączył Sebastian Bergier. Tak wygląda plan następnej kolejki, 33., czyli przedostatniej serii gier eWinner drugiej ligi. W niej na pierwszy plan wysuwa się starcie w Lublinie, gdzie Motor podejmie Radunię Stężyca. To wszystko na dziś, ale już niebawem usłyszymy się ponownie przy okazji podsumowania następnej kolejki. Bądźcie z nami.